Jak widać za oknem zima. Krótka w tym roku, mam nadzieję, ale bardzo mocna. Ale nie o tym będzie. O! Hippeastrum, odmiana Pasadena. Bardzo ciekawy, dla niektórych podwójny, dla niektórych pełny. Najważniejsze, że bardzo ładny. Charakterystyczne jest zrośnięcie się pręcików i słupka z płatkami, przez co powstają dodatkowe płatki. Część pręcików jest wolna, część zrośnięta w coś, powiedzmy, że to inny płatek, ale kolorowy, więc się nam podoba. W tym roku tylko 3 kwiatki niestety, w zeszłym roku były 4. Co ciekawe, w zeszłym roku cebula w ogóle się nie ukorzeniła, dopóki nie zaczęła puszczać liści. Była wbita w ziemię, podparta patykiem, żeby się nie przewróciła i kwitła. Rośliny są niesamowite pod tym względem. Tutaj na następny raz kiedyś może już będzie kwitło. Inne hippeastrum, odmiana Elbas, to już tych naprawdę pełnych. Nie będę mówił jakich kolorów, będzie niespodzianka. Chociaż jeszcze nie kwitło, mam go od zeszłego roku z wystawy w Poznaniu. Oczywiście może się okazać, że to wcale nie ta odmiana. Tutaj się zawinęło, o, tak, Paphiopedilum. Piękny storczyk, niestety od 3 lat nie mam pojęcia jaki. Jak ktoś umie rozpoznać po powiedzmy ilości kropek, to bardzo proszę o pomoc, bo miło wiedzieć, co się ma. A najważniejsze, że kwitnie. Idziemy dalej. Tutaj mały eksperyment. Roślinka o nazwie Tulbaghia violacea, potocznie nazywana czosnkiem przylądkowym. Może dlatego, że pochodzi z... Skąd pochodzi? Z RPA, tak, dokładnie. Generalnie powinno się uprawiać cały rok. Niestety takie warunki na to nie pozwalają. Jest to roślina ciepłolubna, dlatego trzymana w donicy. Jednak jako, że nie ma miejsca na wszystko przez cały rok, wymyśliłem, że zrobimy okres spoczynku. Może się uda. Jeden liść, pamiętam, został nadal żywy, więc może coś tam jeszcze żywego zostało. I będzie kwitła tak ładnie jak w zeszłym roku. Zdjęcia możecie zobaczyć na blogu w zakładce Tulbaghia.
Tutaj trzy nowości. Oczywiście dla mnie nowości w mojej kolekcji. Najpierw mały kaktus. Gatunek na pewno parodia. Nie wiem jak dalej nazwa, ale mam nadzieję się dowiem. Tutaj mamy ciekawego grubosza. Krasula falcata, kwitnie pięknie na czerwono. Już jednego kiedyś miałem, niestety w zeszłej zimy było mu za zimno i się poddał po prostu. I trzecia ciekawa rzecz. Odmiana gasterii. Ciekawe białe paski. Biało-szare. Słychać wszystkie brodawki na liściach, co jest charakterystyczne dla gasterii. Reszta sukulentów i kaktusów śpi, co o tej porze jest wskazane jeszcze, ale już mam nadzieję niedługo, bo wszyscy mają dość, chociaż tej krótkiej zimy. Tutaj jeszcze mała ciekawostka. Fenestraria albo Fritia. Po przeczytaniu masy rzeczy nadal nie jestem pewien, który to gatunek. Jeżeli ktoś zna jakieś szczegóły, po czym mógłbym poznać, oczywiście pomijam kolor kwiatów, to proszę dać znać, będę wdzięczny, zanim się doczekam, aż zakwitnie. Co my tu mamy? Agawy, aloesy. Wszystko ma się dobrze w tym roku. I jeszcze parę wysiewów. I oczywiście nie mogłem wytrzymać do marca, więc zacząłem coś tu kombinować, żeby w miarę coś rosło. Tutaj mamy z nasion z wakacji zeszłego roku Ceratonia, inaczej chleb świętojański. Tutaj agave paryi, czyli gatunek agawy bardzo ciekawy, o takich grubych srebrnych liściach. Tam dalej coś, no dokładnie to, czyli coś przywiezione z Bośni. Najprawdopodobniej jakaś akacja, bo miała bardzo długie ciernie i liście podobne do innych gatunków, które tam rosły. Co z tego wyrośnie, zobaczymy. Czy będę miał na to miejsce, czy nie. I z rzeczy, na które jeszcze można zaczekać, to co my tu mamy? Phalaenopsis Minimark. No, nie będę go teraz wyciągał z akwarium, bo za dużo roboty. Ale pączki są. Trochę długo im to zajmuje o tej porze roku. W lecie zwykle kilka tygodni. I są kwiaty, a tutaj już ten mały zbiera się od... O, po świętach chyba zauważyłem pierwsze pączki.
Wracając do naszego hippeastrum. Jest to nie taka stara odmiana, bo z roku 95. Zarejestrowana w Holandii, czyli mekka ogrodników. Już widać, liście się pokazały dość mocno. Nie jest ich zwykle bardzo dużo. Staram się je sadzić dopiero w marcu, kwietniu do doniczek i wystawiać od razu na pole, bo wydaje mi się, kwiaty, które tworzą się wtedy koło czerwca, maja, są o wiele ładniejsze. Może pęd kwiatostanowy jest krótszy, ale kolory są bardziej intensywne. Liście są ciemniejsze, nie przewracają się tak łatwo, są sztywne. No, widać, z tymi dwoma mi się nie udało w tym roku, ale jeszcze 12 innych czeka. Zobaczymy, co będzie dalej. Jak wytrzymają do marca, to dopiero wtedy je posadzę. Jeżeli zaczną rosnąć szybciej, no cóż, trzeba będzie interweniować. Tutaj ciekawostka z zupełnie innych warunków, czyli podwodnych. Jak ryby się przesuną, to zobaczymy. O właśnie, Anubias barteri, bardzo ciekawa roślinka, przyczepiona do korzenia, rośnie sobie, jak widać, bez problemu. Może rosnąć oczywiście zanurzona w żwirku, pod warunkiem, że kłącze, które jest również zielone, będzie ponad powierzchnią i niczym go nie przysłonimy. No tak, ryby są bardzo głodne jak zwykle, więc przeszkadzają. Przez jakiś czas było o wiele wyżej, ale glony na liściach rosły jak szalone, więc trochę go przesunąłem niżej. Kwiatek typowy dla obrazkowatych. No, jak coś innego zakwitnie, to oczywiście się podzielę. I jeszcze jedna ciekawostka. Wiemy, co to jest? Włókno kokosowe. Sprasowane. Takie kostki. Dobre podłoże, bo sterylne. I z jednej takiej kostki wielkości, powiedzmy, standardowej cegły dostajemy 8 do 9 litrów podłoża. Akurat w tym momencie tyle nie potrzebuję, więc pozwoliłem sobie Podzielić ją na mniejsze kawałki. Taki kokos wystarczy wrzucić do naczynia i zalać wodą. Ale nie przesadzajmy. Kiedy nasiąknie dość szybko, będziemy mieli substrat. Jest to dobre, bo nie musimy kupować 50 litrów w worku luzem. Taka kosteczka starczy nam na bardzo dużo, dużo wysiewów.